Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wybiła godzina dziesiąta, wybiła godzina dziesiąta trzydzieści. Witam na otwarciu ofert w postępowaniu przetargowym na zadanie pod nazwą Utrzymanie Parku Miejskiego imienia, imienia Stefana Złotnickiego w Zduńskiej Woli wraz z pielęgnacją i konserwacją uszczelnionych zbiorników wodnych o zamkniętym obiegu wody. Komisja przetargowa w składzie Tomasz Witaszczyk, Beata Turlakiewicz, Iga Chwiałkowska, Paweł Sternik i Agata Kowalska dokona w dniu dzisiejszym otwarcia ofert. Uprzejmie informuję, że zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wpłynęły dwie oferty, przystępujemy do ich otwarcia. Oferta numer jeden. Złożona przez Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowo-Usługowe C I S, spółka cywilna, Anna Skrzypczyńska, Beata Skrzypczyńska, ulica Warszawska czterdzieści dwa, dziewięćdziesiąt osiem sto Łask. Oferta złożona na kwotę pięćset siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Wykonawca oświadcza, że ilość pracowników, o których mowa w rozdziale trzynastym S I F S, czyli kryterium społeczne, to dwie osoby. Oferta numer dwa.
Złożona przez Usługi Transportowo-Komunalne Beata Kamola, Czechy jedenaście, dziewięćdziesiąt osiem dwieście dwadzieścia Zduńska Wola. Oferta złożona na kwotę czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wykonawca oświadcza, że ilość pracowników, o których mowa w rozdziale trzynastym S I F S, czyli kryterium społeczne, to dwie osoby. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę. Przypominam o złożeniu grup kapitałowych.